To jest wiadomość do wszystkich moich braci i sióstr z okręgu osób LGBT. Dlatego to mężczyzna opuszcza ojca swego i matkę swoją i łączy się ze swą żoną tak ściśle, że stają się jednym ciałem. Chciałbym Ci powiedzieć, ta osoba, która ten materiał ogląda, która jest z takich poglądów i z takich otoczenia LGBT, to, że Bóg ustanowił sobie na początku naszego żywota, że to mężczyzna połączy się z kobietą. Miejmy świadomość tego, że współżycie mężczyzny z drugim mężczyzną, kobiety z drugą kobietą nie jest ani dobre, ani nie jest to biologiczne. I jeszcze taki jeden message mam do ciebie. Ja nie mam zamiaru ciebie oceniać przez to, jakie życie ty toczyłeś albo toczyłaś. Wiele pseudo-chrześcijanów by teraz na przykład szukało jakiejś osoby, żeby tylko ją, wiecie, dojechać. O, ten jest gejem, ten jest lesbijką. I trzeba go teraz ekspozować, trzeba teraz dosłownie brać go za, w cudzysłowie, za szmatę i upokarzyć go przed innymi. A kto jest realnie bez grzechu? Chcę powiedzieć, że prawdziwy chrześcijanin powinien okazywać wszystkie owoce Ducha Świętego. Miłość, zrozumienie, cierpliwość itd. Więc jeżeli ty, osobo, zniechęciłeś się przez takich, w cudzysłowie, chrześcijan, z których tylko wychodzi nienawiść do takich osób, to przepraszam, ponieważ to nie jest chrześcijaństwo, to nie jest prawdziwa osoba pod względem swojej wiary. Ja Ciebie kocham, chcę, żebyś się nawrócił w Jezusie, a uwierz mi, że jest warto, ponieważ naprawił On wiele rzeczy w moim przypadku, takie rzeczy jak stany depresyjne, jak uzależnienie od pornografii, jak myśli samobójcze. On mi to odebrał i zmienił mnie w coś super.